Cześć, witam raz jeszcze na kanale Bez Pretekstu i znów e, mam przed sobą Sony Xperia Z jeden. E, wczoraj obejrzeliście syntetyczne test, testy wydajności, a dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak ten oto smartfon sprawuje się w praktyce. E, I jak zwykle odpalę kilka takich, w sumie trzy takie mocniejsze, według mnie fajniejsze, bardziej zaawansowane graficznie e, gry. Asphalt osiem, Real Racing trzy i tak długo i e, przez Was wszystkich, przez większość z Was wyczekiwane G T A San Andreas. Tak, e, znowu będę się pogrążał tutaj, jak będziecie oglądać moje umiejętności. Albo ich brak raczej. No ale wynika to z tego, że w momencie jak gram, staram się kukać tutaj na kamerkę, czy cały czas jestem w kadrze. Jak widzicie, gierka chodzi niebywale płynnie. Ale chodzi ona płynnie na większości urządzeń, ze względu na jej świetną optymalizację. No a poza tym gra już ma swoje lata, że tak powiem. Jedna rzecz, która już mnie tutaj drażni, to umiejscowanie, umiejscowienie głośniczków. Nie jest ono najgorsze, ale jak widzicie, palcem potrafię praktycznie wygłuszyć cały telefon. Gierka chodzi pięknie, żadnych e, skoków nie odnotowałem, utrat klatek ani nic takiego. Dobrze, przejdźmy może do następnej gierki. Jak widzicie, kolejnym tytułem, który chcę Wam pokazać, jest Asphalt osiem. Eee, I widzę, że chodzi on na chyba maksymalnych e, opcjach, na maksymalnej ilości detali, bo widzę i są jakieś refleksy świetlne, rozmazania i tak dalej. Wszystko elegancko wygląda, płynnie chodzi. Elementów poruszających jest całkiem, całkiem sporo. No, chyba mi się nie trafiło.
Gra chodziła elegancko. No i ostatnim tytułem jest Grand Theft Auto San Andreas. Yy, Teraz gierka chodzi na standardowych ustawieniach, na takich automatycznych, które sama sobie dobrała. Jak widzicie, jakoś to działa. Ludzie się pojawiają i znikają, nawet widoczność jest dość do, dobra, graffiti pojawiają się dosyć blisko. A teraz zmienimy um, ustawienia na, na max, żeby Wam pokazać, co będzie się działo. Wszystkie cienie, wszystkie efekty samochodów. I zobaczcie, jak teraz gra będzie wyglądała. Zobaczcie. Mam przeskakujące klatki. Gra się zacina i to strasznie. Gra staje, przestaje być powoli grywalna tak naprawdę.
Hey, look here, baby. My arms might be short, but I love to give you a meaty bag. Hey, baby, we can do it doggy style, froggy style. How about the butterfly? Let's put it down, baby. Yes, ladies and gentlemen, it's time again. The home of the Rare Groove presents real funk for you. The funk that makes you wanna shake your hips up and down, up and down, in and out, in and out, in and out.
Dobrze, mam nadzieję, że to małe demo pokazało Wam, jak to naprawdę wygląda. I udowadnia, że Sony Xperia Z naprawdę zasługuje na miano high-enda. Nawet biorąc pod uwagę fakt, że minął, minęło już kilka dobrych miesięcy od jej prezentacji.
Jeżeli podobało Wam się to nagranie, to oczywiście łapka w górę. Nie zapomnijcie subskrybować kanału Bez Pretekstu, jeżeli chcecie zobaczyć więcej nagrań tego typu. E, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!